Malowanie mieszkania to niby prosta sprawa. Prosta do momentu, aż dochodzimy do narożnika, kaloryferów albo najgorszy sufit. Wtedy zaczynają się schody, ale na szczęście jesteśmy na kanale PSB TV, na kanale, gdzie zawsze w trudnych chwilach przyjeżdżają eksperci, żeby nam pomóc. Tym razem zapraszam Mirka z marki Hardy, który opowie nam, jak zmierzyć się z tymi trudnymi miejscami. Chodź tutaj, Mirku, do nas. Cześć.
Witaj, cześć.
Mój pierwszy problem, czyli narożnik. Tutaj, jak widzisz, ze ścianą sobie świetnie poradziłem. No, z tym świetnie, to wiesz, cudzysłów, ale zupełnie nie wiem, jakiego wałka użyć, żeby zmierzyć się z tym wyzwaniem.
Teraz mamy taki fajny wałek do narożników, który również pozostawia fajną strukturkę jak po zwykłym wałku. Nie widać smug po pędzlu i łatwy sposób z góry do dołu możemy pomalować fajnie narożnik. Mogę zademonstrować.
Okej. No tak, bo na słowo to wiesz, to nikt nam nie uwierzy. Musimy zademonstrować i pokazać efekt tego, dobra?
Dobrze.
Dobra. No panie majster, takim wałkiem to można malować. Gdybym wiedział o istnieniu takiego wałka narożnikowego, to być może bym po Ciebie nie dzwonił. Opowiedz parę szczegółów naszym widzom na temat tego cudeńka.
Tak, to jest walec kątowy do narożników. Fajna rzecz. Malujemy, wszystkie zakamarki ładnie wymalowane, nie widać smug po pędzlu. Ta sama struktura co od walca klasycznego.
No właśnie, bo niektórzy ludzie tutaj malują pędzlem i potem są widoczne smugi w tych narożnikach.
Smugi, tak, dokładnie.
Czyli wałek narożnikowy. Polecamy serdecznie, ale jestem ciekawy, jak sobie poradzisz z kolejnym wyzwaniem, no bo to nie jedyne. Kaloryfer i te wszystkie rurki, które od niego odchodzą. Tutaj ani jeden, ani drugi wałek nam się nie przyda. Jestem ciekawy, co nam pokażesz.
Nie przyda.
Ważna kwestia, którą trzeba poruszyć, to też zabezpieczenie, nie? Jak widzicie, folia na podłodze, folia samoprzylepna na parapecie, na kaloryferze.
Dokładnie.
Mamy też specjalne taśmy malarskie. Wszystko po to, żeby nie zabrudzić nam parkietu, innej ściany, czy chociażby kaloryfera. No i jakiego pędzla byś tutaj użył? Wałek nie wchodzi w grę, to już ustaliliśmy.
Oczywiście. Tu polecałbym pędzel kaloryferowy, zwany również krzywikiem. Służy on właśnie po to, żebyśmy mogli sobie wymalować trudno dostępne miejsca tam, gdzie nie dojdziemy wałkiem.
Okej, masz dwa rozmiary tego.
Przykładowo dwa, jest ich tam kilka, tak?
Okej.
Duży i taki mały właśnie jak trudno dostępne miejsca tutaj przy rurkach, prawda, gdzie nie możemy dojść większym, to bardzo łatwo tym małym pędzelkiem dojdziemy.
Krzywik powiedziałeś, to jest nazwa.
Krzywik, tak potocznie nazywamy to krzywikiem.
Więc jeżeli będziecie chcieli pomalować takie miejsca, jak właśnie kaloryfer, czy gdzieś między rurkami, zapamiętajcie magiczne słowo krzywik.
Problem numer 2, a może wyzwanie. Wyzwanie to jest lepsze słowo niż problem. Kaloryfer rozwiązany. No i w moje ręce trafił oto taki wałek. I czyżby chodziło o sufit?
Dokładnie, to jest taka ciekawostka nasza. Rolka z okapnikiem.
Przykładamy.
Przykładamy dokładnie i malujemy. I wszystki nadmiar farby, który by tam nam spływał, dokładnie tak.
Spływa nam do tego okapnika. Mieszkanie pomalowane. Poradziliśmy sobie ze ścianą, która jest za naszymi plecami. Poradziliśmy sobie z narożnikiem, z kaloryferem. Czas na wisienkę na torcie. Czas na moment, na który wszyscy czekacie. Trzy magiczne wałki, o których Mirek powie.
Tak. Są to walce dekoracyjne o wzorze groszkowym, skórzanym i rozetowym.
Jak użyjemy walca groszkowego, to ścianę będziemy mieli groszki.
W groszku.
Jak użyjemy skórzanego, będzie efekt skórki i rozetki.
Efekt skóry. Rozetki.
No i teraz do mnie należy wybór, którego wałka użyjemy na ścianę, która jest za moimi plecami, ale wybór scedujemy na naszych widzów. Wybieracie groszki, skórę czy rozetki. Rozetki. Proszę bardzo. Wybieramy rozetki. Pokażesz, jak to się robi, bo pewnie troszkę inaczej, tak?
Pokażę. Troszkę inaczej, tak.
No to. Słyszysz te fanfary? To na cześć naszej super ściany rozstąpimy się jak Morze Czerwone, żeby wszyscy widzowie mogli zobaczyć spektakularny efekt. Świetna robota. Stałem z boku, przyglądałem się, jakbyś Mirku mógł opowiedzieć, co tu się działo, bo było dużo malowania.
Tak, zastosowaliśmy wałek rozetkowy, dekoracyjny. Pomalowaliśmy tutaj kawałek ściany na turkus i na to zrobiliśmy rozetkę szarą, a tutaj na odwrót. Ścianę szarą, rozetkę turkusową. I uzyskaliśmy taki efekt rozetki.
Są dwie metody takie malarskie, tak? Przy użyciu takiego wałka możemy nakładać, a możemy też ściągać.
Tak. Lub ściągać farbę.
Ok.
Tu zastosowaliśmy farbę nakładającą akurat.
Subskrybujesz kanał PSBN?
Tak, oczywiście.
Bardzo się cieszę. Was też zachęcamy do tego, żebyście subskrybowali, lajkowali, komentowali, zapraszali nas do siebie na kawę, herbatę, na to, żebyśmy mogli Wam urządzić, wyremontować, odświeżyć mieszkanie. Wałki, pędzle, wszystko to, co zobaczyliście w tym odcinku, są marki Hardy i możecie kupić w sklepach Mrówka. Z naszej strony to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A ja Cię zapraszam teraz na zasłużoną kawę i ciacho, ok?
Dziękuję.
Pa, pa, pa.